Witam serdecznie w programie Młodzi pytają. Nazywam się Angelika Wojciech i moim dzisiejszym gościem jest pan Andrzej Orłowski, trener lekkoatletycznego Ludowego Klubu Sportowego Osowa Sień. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Na początek może takie pytanie, skąd w ogóle w nazwie Osowa Sień?
No, trzeba powiedzieć, że w Osowej Sieni wszystko się zaczęło. Klub powstał w 1994 roku jako LKS Błękitni Osowa Sień, jako spadkobierca byłych LZS-ów, które działały w Osowej Sieni. To się odbywało przy szkole podstawowej w Osowej Sieni. Później w związku ze zmianą ustawy o sporcie kwalifikowanym w 2004 z całości klubu, który obejmował kilka sekcji, wyłączyła się jedna i tak powstał LLKS Osowa Sień, obejmujący tylko lekką atletykę.
A czy jacyś zawodnicy z Osowej Sieni są może w klubie?
Na chwilę obecną nie ma. Siedzibą klubu jest we Wschowie. Działamy na terenie całej gminy i skupiamy zawodników z licznych okolicznych miejscowości.
Można też tak powiedzieć, że spod pańskich skrzydeł wyfruwają same orły, chociaż raczej wybiegają. A co pan osobiście uważa za taki swój największy sukces?
Mój osobisty sukces, jeżeli chodzi o pracę, uważam, że dojście do takiego poziomu, że lubię swoich zawodników.
Tak.
To nie jest takie proste, jeżeli mówimy o sporcie kwalifikowanym, bo wiadomo, że sport kwalifikowany stawia bardzo wysokie wymagania. Trzeba nimi sprostać, jeżeli chodzi o pracę i psychiczną, i fizyczną. Jeżeli tworzy się więź między trenerem i zawodnikiem taka, że mamy świadomość wspólnego celu i to realizujemy, no to w tym momencie to jest chyba największym sukcesem, bo po skończeniu kariery spokojnie naprawdę możemy wspominać te najfajniejsze chwile i zapomnieć te najtrudniejsze.
A mówił właśnie pan o takim sukcesie osobistym, bo to zapytałam. A właśnie jeśli chodzi o taki sukces w jakichś zawodach, rankingach, takie najważniejsze?
Naprawdę trudno powiedzieć. Pracuje się z dnia na dzień, ludzie, zawodnicy się zmieniają. Każdy doszedł do czegoś innego, nie każdy może osiągnął to, co mógłby osiągnąć, podjął wyzwanie pracy. I naprawdę wydaje mi się, że być może to, co najlepsze jeszcze przede mną, mam taką nadzieję, że kiedyś uda się we Wschowie wychować jakiegoś olimpijczyka.
Tego też życzę. O, to bardzo dobre plany. A samo bieganie, tak samo w sobie, co daje, bo sporty zespołowe, jak już pan tutaj nawiązał, rywalizacja, sporty ekstremalne, adrenalina, a takie bieganie co daje?
No, to jest takie przeżycie, które najłatwiej przeżyć na sobie. Nawet biegając rekreacyjnie. Możliwość pokonania danego dystansu jest szansą na zrealizowanie samego siebie, przezwyciężenie rodzaju zmęczenia, Poradzenie sobie z własnymi słabościami, które się na pewno podczas takiego biegu pojawią, czy psychicznymi, czy fizycznymi, jest właśnie takim malutkim ekstremum, można powiedzieć. A ta rywalizacja między innymi, no to już wiadomo, to już adrenalina, to już hormony, to już chęć bycia mistrzem, to już chęć bycia lepszym. Dla tych ludzi upartych i ambitnych i pracowitych to na pewno nic lepszego nie ma.
Czyli taki sport indywidualny, samorealizacja.
Dokładnie.
Tak, jest takich wiele osób może, które chciałyby spróbować, ale nie wiedzą, od czego zacząć, a dobre przygotowanie to chyba taka podstawa do biegania.
Mhm.
Zresztą jak po ostatnich wydarzeniach, na pewno Pan słyszał o tym maratonie, chyba przygotowanie jest dosyć ważne i może jak do tego dojść, by móc zacząć biegać, co jest wymagane?
Dokładnie. No trzeba powiedzieć tak, że no, jak takie sloganowe hasło mówi, nie porywajmy się z motyką na słońce, to tak do tego trzeba podejść. Biegnij Warszawo, na której wydarzyła się ta tragiczna sytuacja ostatnio, mimo 12 tysięcy uczestników, jest imprezą, niezależnie od jakichś tam problemów organizacyjnych ze służbą medyczną, jedną z lepiej zabezpieczonych w Polsce. Dobrze zabezpieczoną, jeżeli chodzi o wolontariuszy, o służby medyczne i o sponsorów i całą tą otoczkę do tego biegu. I trzeba pamiętać, że to nie wystarczy tak, bo to jest modne, stanąć na starcie i przebiec 10 km. My wraz z własnym rozwojem, wraz z wiekiem, no zmieniamy się. Niestety nasze możliwości wysiłkowe się zmieniają, tak samo jak tętno maksymalne nam się zmienia wraz z wiekiem. Nasze możliwości są coraz mniejsze i na pewno nie należy za namową, nie wiem, kolegi, kogoś, bo ktoś już biega, od razu stanąć i wystartować. No nie mówię, że przydałyby się jakieś badania, bo wiadomo, jak jest z dostępem do tych badań, z możliwością tego przeprowadzenia, ale wydaje się, że no, warto byłoby się skontaktować z osobą, która się tym zajmuje fachowo, zadać pytanie, jak powinienem pracować. Mi takie sytuacje się zdarzają osobiście w Parku Wolsztyńskim. Ludzie, którzy chodzą sobie z kijkami, zadają mi pytanie, ile kalorii można spalić, a jakbym troszkę podbiegł, a jakbym coś tam spróbował, czy to jest dobry pomysł, czy moje kolana wytrzymają i tak dalej. No, trzeba pamiętać, że no, tak jak trening dla młodego zawodnika jest budowany jako typowa piramida, gdzie podstawa jest bardzo szeroka, gdzie musi być wzmocnienie wielu rzeczy, tak samo powinien podejść do tego każdy człowiek, który chce coś zacząć. No, każdy z nas zna na tyle swój organizm, tak mi się wydaje, żeby wiedzieć, a co tam przebiegnę 10 km, nie ma sprawy. No to nie jest takie proste, ale to nie chodzi, żeby to zrobić na hura. Może wyjdźmy na spacer, pojedźmy na rower, wyjdźmy z dziećmi, kroczek po kroczku, pójdźmy na salę, pójdźmy na siłownię, urozmaićmy sobie to po prostu własne życie, wkomponujmy ten regularny wysiłek, ten minimum 3 razy w tygodniu i wtedy być może pomyślę, a gdzieś bym tam spróbował wystartować. Ale też może ten pierwszy raz nie w kategorii wyniku, czy takiego Wyprucia wszystkiego, co mam w sobie.
Czyli sport taki z pozoru prosty, a jednak niebezpieczeństwo także w nim jest.
Tak.
Pan spróbować swoich sił właśnie w tym biegu Biegnij Warszawo lub podobnym nie chciał?
Uczestniczyłem w biegu Biegnij Warszawo i dlatego uważam, że jest to jeden z lepiej zabezpieczonych biegów.
Tak?
Impreza masowa, która naprawdę ma wielu zwolenników. Patrząc na te statystyki rokrocznie, można po prostu jak gdyby spodziewać się, że ten przyrost ilości osób startujących będzie coraz większy. Bieganie staje się coraz modniejsze. Trzeba powiedzieć, że ilość chętnych osób, które chcą pojechać gdzieś na obóz w góry, przygotowywać się do startu, zmienić swoją świadomość na temat tego, że to jest zdrowe dla mnie, ale jak robić, żeby to było zdrowe, a nie tylko, żeby to zrobić, rośnie, cały czas rośnie, zwłaszcza w dużych ośrodkach. Może tego jeszcze na razie nie widać, ale ja podam taki przykład z historii. Mówiliśmy o Osowej Sieni. Bardzo często zimą zdarzało nam się trenować na takiej mało uczęszczanej drodze w stronę Zbarzewa. No i przed 18 laty, 15, no zdarzały się sytuacje takie, tak nam pokazywano. Mijało 10 lat, zdarzały mi się takie sytuacje, gdzie ja najczęściej jadę rowerem obok zawodników, gdzie ktoś odkręca szybę, jadąc samochodem zwalnia, zadaje pytanie, a tam biegacie, a do czego się przygotowujecie? Zmienia się po prostu nasze podejście do tego, nasza świadomość. Patrząc na to, co się dzieje w ostatnich 10 latach w naszym parku, na naszym bluszczowym szlaku, mamy tych pań z kijkami, osób biegających we Wschowie też kilkadziesiąt, sobie dla przyjemności, jeżdżących na rowerkach, jest tego z roku na rok coraz więcej. Także myślę, że to się przełoży jeszcze na tych młodszych adeptów i na to wszystko. Pamiętać, żeby to robić dla siebie.
Wiemy, że spod pańskich skrzydeł, jak już to wcześniej ujęłam, dwoje z nich próbuje teraz swoich sił za granicą w ramach stypendium, czy nie wiem dokładnie, jak to tam się ułożyło, ale czy uważa pan, że za granicą jest o wiele łatwiej kontynuować swoją pasję jako bieganie, czy jako właśnie te pole własnego sukcesu bardziej niż tutaj w Polsce?
No, warunki są diametralnie różne. To na przykład Wschowy, gdzie na przykład no, nie potrafimy mieć stadionu 400-metrowego, na którym dałoby się zrobić trening, bo pętla w parku jest po prostu lepszej jakości. A patrząc na to, w jaki sposób funkcjonuje sport za granicą, jak traktuje to uczelnia, z czego mogą korzystać, no to już najlepszy przykład, że za te osiągnięcia, które mieli tutaj w kraju, otrzymali stypendium, które wynosi kilkadziesiąt tysięcy dolarów, bo taki jest koszt jednego roku studiów. Mają gwarancję 3 lat finansowania. Muszą po prostu znajdować się w teamie uczelnianym i rywalizować na poziomie mistrzostw Stanów Zjednoczonych czy mistrzostw innych krajów.
I to po prostu jest decyzja życiowa. To może już nie jest decyzja sportowa, bo trzeba pamiętać, że oni kontynuują naukę. No, to jest moje stwierdzenie, że w sport taki młodzieżowy możemy się bawić do 19 roku życia, a potem trzeba myśleć o życiu. Ja to im powtarzam i to jest taka mantra.
Mhm.
Nie wszyscy się z tym zgadzają, ale ja uważam, że w tym momencie człowiek już jest dorosły, ukształtowany, podejmuje decyzję. Musi myśleć, co będzie robił w życiu. Sportu całe życie na wysokim poziomie nie będzie uprawiał. To jest oczywiste.
Tak.
No ja tak samo mówię na początku, że nikt na czole nie ma napisane, czy zostanie mistrzem świata. Każdy może pracować, każdy może osiągnąć własne rekordy życiowe, ale no, tego nie wiadomo. Wiadomo, że zawodnicy ci najzdolniejsi, którzy otrzymali to stypendium, mają szansę na rozwój, to już pokazują obecne wyniki nawet. Ale wydaje mi się, że perspektywa tego, co będą robić w życiu, a sport jak gdyby już się staje dodatkiem. Bo młodzi ludzie bardzo często ambicjonalnie podchodzą. Jak stajemy i rywalizujemy, to ten sport spycha te dodatkowe rzeczy. Może się mówi, że tak, że to jest dla mnie ważne, ale ten wynik czasami, jak gdyby te małe sukcesy nakręcają same siebie. Już chcę czegoś więcej. Jak już zostałem mistrzem Polski, to chciałbym pojechać na Mistrzostwa Europy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Apetyt rośnie w miarę jedzenia.
Z całą pewnością ma pan z nimi tam kontakt i jak im się tam układa? Powodzi im się? Nadal odnoszą sukcesy w bieganiu tam? Czy jednak taki poziom, który jest tam, przewyższa ich możliwości, czy jednak dają radę?
No, trzeba powiedzieć, że dają sobie bardzo dobrze radę, chociaż system szkolenia jest zupełnie inny. Najważniejsza jest uczelnia, liczy się zespół. Zespół rywalizuje. W Stanach najważniejsze są Mistrzostwa Stanów. Uczelnie dzielą się na kilka lig. Można biegać w pierwszej lidze, w drugiej, w trzeciej lub po prostu być adeptem. Kontakt mamy bardzo dobry. No, teraz akurat jest szczyt sezonu w Ameryce, bo semestr zaczyna się 15 sierpnia, a najważniejsze imprezy są w listopadzie, troszeczkę inaczej niż u nas. I już te starty wstępne pokazują, że będzie, no powiedzmy, że dobrze, a na pewno już są rekordy życiowe nawet z Polski poprawione. Także rokuje to bardzo dobrze. Choć trzeba powiedzieć, że praca grupowa też ma swoje plusy i minusy. Obaj są na różnych uczelniach i jednemu trening, który jest realizowany, mniej pasuje, drugiemu pasuje bardziej, bo jest najmocniejszy w tej grupie.
Mhm.
Wiadomo, że najmocniejszy zawodnik w grupie dyktuje troszeczkę warunki. Ja mam kontakt po prostu z trenerem amerykańskim również. Jeżeli jest jakaś wątpliwość, no rozwiązujemy to na bieżąco, można powiedzieć.
A wydaje mi się, że no każdy z zawodników, który odszedł ode mnie bynajmniej, co jest no, dla mnie też dużą satysfakcją, mówi, że jak dotychczas nigdy nie było takiej atmosfery jak tu. Wiadomo, jak jest w małych ośrodkach. Trener jest do dyspozycji, jest ta jakaś taka więź, mamy ten cel, po prostu rozmawiamy o różnych rzeczach. A jak zawodnik pójdzie do dużego klubu, nawet w Polsce, no to niestety masz 20 lat, interesuje nas to, jest wynik, ty pracujesz na swój wynik, a czy ty masz jakiś problem, czy nie, to nikogo nie interesuje.
Czyli droga sukcesu, którą tutaj obrali, tam nadal kontynuowana.
Dokładnie.
Więc sukcesów im tam życzymy, panu osobistych, jak i na tym tle zawodowym kolejnych takich orzełków, które wyfruną nam tutaj i będą Polskę reprezentować, panu życzymy.
Dziękuję bardzo.
I bardzo dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, było mi bardzo miło.